Dzień dobry. W dzisiejszym materiale chciałbym przedstawić zapomniane zaimki, przysłówki i spójniki w języku polskim. Zapomniane, czyli archaiczne już i rzadko używane przez nas. Pierwszym słowem, które omówię, jest ów. Słowo to jest zaimkiem i możemy używać tego słowa synonimicznie wobec słowa ten. Ów chłopiec wałęsa się między drzewami. Kolejnym słowem jest on. Słowo to ma takie samo znaczenie jak poprzednie. Ona gwiazda wypełzła zza powłoki chmur. Ówdzie i owdzie natomiast oznacza tam. Tam, gdzie nas nie ma. Ówdzie rosną pąsowe róże. Pąsowe, czyli czerwone, rumiane. Na ten czas i w ten czas. Na ten czas i w ten czas oznaczają wówczas, wtedy. Na ten czas biegłem wyboistą ścieżką przecinającą las. Kolejnym słowem, które omówię, jest podówczas. Podówczas oznacza to samo, co poprzednie słowa. Podówczas liczyła ona 12 wiosen. I ostatnimi słowami, które dzisiaj zaprezentuję, są albowiem i bowiem. Oznaczają one to samo, co oznacza słowo bo, gdyż w dzisiejszym języku polskim. Wróciłem do domu inną drogą. Chciałem rozwinąć bowiem swoje pojęcie o świecie. Dziękuję za obejrzenie tego materiału i zachęcam do kliknięcia w filmiki, które nagrałem niegdyś. Dziękuję.